To już się kurwa nagrywa?
To się już kameruje.
Ło, dobra. Już nagrywasz?
Tak no.
Dobra. Ja go znam, taki drechol J P sto procent. Czemu tak biegasz poje... jak kurwa pojebany? <laughs>
Pierdol to. Jak odbierzesz to znając miesz... E. Kurwa mać, po białku wiesz jak się sklei morda?
Słyszę. Żądło zęba.
Żądło zęba, a gdy stracę je wszystkie, umrę.
Wjebałem ci się w żądło zęba.
Kurwa, zajebę cię, nie?
Stanęli pod oknem z linii... Kurwa, z linijkami. <laughs>
O kurwa, predatorze jebany, musiałeś go... Z... Co kurwa? <laughs> Musiałeś go skonszaktować?
I teraz tak.
Ale wy sobie zdajecie sprawę, że ten park jest... Że ten park jest pierdolnięty? Pierdolą... A, co?
Pierdolny.
<laughs> A, okej. <laughs> Okay. Ten park jest pierdolnięty? O chuj tu chodzi.
Ale pan mu Winterfresha zajebał. Ale pan... <laughs>
No ale było dobrze, no.
Ale pan mu Winterfresha zajebał?
Ty, mordo, żyjesz? Mordo! Kurwa, same kurwa mam. <laughs> Tego bajora.
No, ja ostatnio oglądałem taką serię dokumentów o bogatych nordyckich. <laughs>
W bogach nordyckich. A, jeszcze spróbuj zrobić coś takiego.
Czy jest okej? Co kurwa?
Tak jakby ktoś omdlewał, takie.
Ale czemu?
Bo tam będzie taka sytuacja, że ktoś mu wbije coś w szyję i on straci przytomność.
Czekaj. <laughs> Kurwa.
No coś tego typu.
Tylko znakiem zapytania.
I ten kurwa dźwięk. Idealny
Jaki dźwięk?
Jaki dźwięk?
No nie słyszeliście tego?
Nie.
Tyk, tyk, tyk. To był taki dźwięk bez kitu.
Nic nie słyszałem.
Ej, pewnie na nagraniu będzie, niech on to jeszcze raz nagra, bo tam naprawdę był jakiś dźwięk. Ja myślałam, że Brianowi jakieś powiadomienie przyszło.
Mi się wydaje, że to nie będzie słuchalne, bo ja tego nie słyszałem.
Też nie. Wbij na Discorda.
I nie zapomnij o TikToku.
Obczaj też nasze Insta, mordo. A jeśli chciałbyś nas wesprzeć, to obczaj Tipply, mordeczko. Lub zrób to przez wspieranie na YouTube. Będzie syto.